Siema, Michał z tej strony, witam serdecznie, witam ponownie. Pierwsza sprawa, dzięki wielkie za wszystkie łapki w górę, komentarze, jakie zostawiacie pod filmami. Jest to bardzo, że tak powiem, budujące. Jeszcze raz dzięki. Druga sprawa. Ten jegomość, którego właśnie widzicie, to Leoś, który razem z mamą Marleną robili drożdżówki z serem według mojego przepisu. Może nie tyle mojego przepisu, co według sposobem, jaki pokazałem na swoim filmie. I postanowili to uwiecznić i podzielić się ze mną efektem swojej pracy, za co serdeczne dzięki i pozdrowienia. A ja postanowiłem podzielić się z Wami. I tutaj pomysł, że jeżeli ktoś z Was miałby również ochotę pokazać efekty swojej przygody w kuchni, to zapraszam. Bardzo chętnie postaram się to pokazać szerszej, że tak powiem, widowni. Pod filmem zostawiam adres mailowy, na który możecie wysyłać filmy, zdjęcia, co tam uważacie. Jeszcze raz pozdrawiam Leosia i mamę Marlenę. A co do spraw codziennych. Dzisiaj taki szybki deser, kilkuminutowy, z mleka w proszku, mleka skondensowanego, śmietana, trochę żelatyny, galaretki i powinno wyjść coś fajnego. Co wyjdzie, zobaczymy. Także ten. Nie traćmy czasu na pierdoły. Do pracy, rodacy. Zapraszam do kuchni. Całą bajkę zaczynam od przygotowania galaretki, czyli po prostu wsypuję zawartość torebki do miski i zalewam ją szklanką wrzątku, po czym dokładnie mieszam, dopóki cały proszek się nie rozpuści. I resztę zalewam zimną wodą, żeby po prostu przyspieszyć proces stężenia. Dalej przygotowuję sobie żelatynę, czyli zawartość torebki znowu wysypuję do miseczki i zalewam dosłownie niewielką ilością wody, tak żeby tylko zakryć żelatynę. Mieszam całość i odstawiam. Ona powinna stężeć, powinna się zrobić taka skorupka i później się tym zajmiemy. I przychodzę do mojego właściwego produktu. Do miski wlewam mleko. Tutaj nie sugerujcie się zbytnio tym, co robię na filmie, bo ja robię wszystko podwójnie. Ja robię podwójną porcję. Przepis macie na taką standardową porcję, ja robię wszystko na dużą blachę podwójnie. Mleko do miski, do mleka dodaję śmietanę. Raz, dwa, trzy i cztery.
Całość razem miksuję do uzyskania jednolitej masy, żeby całość się śmietana połączyła ładnie z mlekiem. Wtedy dodaję mleko w proszku. Znowu miksuję do uzyskania jednolitej masy. I teraz będę dodawał żelatynę. Żelatyna, tak jak powiedziałem, ona jest taka twarda skorupka. Dosłownie na 3 sekundy, do 5 sekund wkładacie do mikrofali i ona Wam ładnie stężeje. Sorry, stężeje. Ładnie się rozpuści i wtedy ją dolewacie do mleka, miksujemy i wylewamy całość na blachę. Po czym wkładamy na... Możemy jeszcze potrząść blachą, żeby ładnie się rozłożyło i całość wkładamy gdzieś na godzinę, mniej więcej godzinę do lodówki. Po godzinie wyciągam i oczywiście za pomocą noża oddzielam brzegi mojego ciasta, żeby tak jak w tej chwili, kiedy będę wlewał galaretkę, oczywiście nie muszę mówić, że galaretka musi być zimna. Pamiętajcie, nie lejcie nigdy ciepłej czy gorącej galaretki, bo narobicie sobie dziadostwa. Lejemy zimną galaretkę i wkładamy z powrotem do lodówki na kilka godzin. Po kilku godzinach wyciągam, ponownie oddzielam nożem, odkrajam po prostu brzegi od formy i tyle. I moje ciasto jest gotowe do spożycia. Muszę jeszcze tylko delikatnie ściągnąć foremkę. I to by było tyle w tym temacie. Dziękuję i życzę smacznego. No i to by było na tyle względem mojego dzisiejszego deseru. Wyszedł całkiem fajny, całkiem przyjemny i sympatyczny. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli się podobał, wiadomo, łapka w górę. Komentujemy. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Jeszcze raz zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę podzielić się swoimi efektami swojej pracy. I co? I zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, ludziska, i tymczasem.